Jesteśmy teraz tutaj przy modyfikacji, którą uznałbym za taki creme de la creme, jeśli chodzi o modyfikacje w tym tygodniu, które zostały wydane na oficjalnego ModHuba. Słuchajcie, jest to modyfikacja, która nazywa się Object Storage Extension. I co nam daje ta modyfikacja? Jest mega spoko, ponieważ jak sobie zauważycie, w menu głównym to chodzi nam taka zakładka jak Object Storage i tutaj mamy właśnie modyfikacja daje nam możliwość przeglądania sobie tego, co mamy gdzie zmagazynowane. Żeby tego było mało, to możemy to sobie podzielić, bo możemy mieć wszystko. Jeżeli mamy tylko wiatę na bele, to ta wiata nam się tutaj też pojawi. Jeżeli mamy tylko wiaty na palety, to to też nam się to pojawi. Jak mamy to i to, to mamy tutaj po prostu wszystko, ale możemy sobie też zejść do kategorii. Ta wiata akurat jest uniwersalna, bo jest i na bele, i na palety, dlatego widzimy ją i w tej kategorii, i w tej kategorii. Natomiast jak będziecie mieli jakąś szopkę, wiatę tylko na jedną rzecz, na palety albo na bele, no to będzie ona wtedy tylko widoczna w jednej z kategorii. Jak widzieliście, wyładunek i jakby pakowanie tych palet do takiej szopy to jest bardzo proste, dzieje się to tak naprawdę sprawę automatycznie, bardzo przydatne, fajne. No i teraz w bardzo fajny, łatwy sposób możemy sobie podejść na przykład i wyładować. No ja sobie tutaj będę chciał wyładować 10 palet mąki. Robimy sobie, proszę bardzo, 10 palet mąki od razu wyładowane. Mogę sobie teraz podjechać ciężaróweczką jak najbardziej. Słuchajcie, robię sobie Shift R i palety mi się ładują. Jak widzicie, one się w bardzo fajny sposób ładują, układają. Także ciężarówki również mega wygodne.